<clears throat> Siema widzu, z tej strony ja Ultra Stream. Dzisiaj skamujemy dzieciaka na bronie. Bronie, on mnie nie słyszy, ja go wyciszyłem. Ja go zaraz odciszę już. Także ja już go odciszam.
O.
Halo?
Halo?
No halo.
Przywitaj się.
No, dzień dobry.
Dobra, to co masz do zaoferowania
Dobra. To co masz do zaoferowania
Za.
za wyrzutnię szlachetną 130?
za wyrzutnię szlachetną 130?
To, o i to jeszcze 10 takich pułapek i dwa słonecznego kryształu.
Dobra.
Dobra.
To ja już edytuję. 3, 4.
What the hell? Nie no, fajny scam. Tak, ty jesteś, nie? Dobra, wiesz co, ja cię reportuję.
Nie!
Nie!
Ja cię reportuję, bo to się nawet śmieszne.
A i tak mnie zbanujesz. Nie ma żadnych kontaktów z Epiciem.
Nie ma żadnych kontaktów z Epicem.
Kogoś gracza. Znikanie podczas gry. Tak, chcę zablokować tego.
Ej, dobra, nie. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, widzowie.
No.
Dobra, widzowie.
Przestań już ustawiać.
Przestań już ustawiać.
Ten odcinek był ustawiony.
Ten odcinek był ustawiony, nigdy pamiętajcie, nie skamujcie, bo to źle dla was.
Nigdy pamiętajcie, nie skamujcie, bo to się źle dla was skończy.
Ty chociaż oddaj mi tę bronię.
Dobra.
I ten kryształ, i te pułapki.
To ja mu oddaję te bronie.
Te bronie.
Ja już mu oddaję te bronie.
Ja już mu oddaję te bronie.
Tu masz krągły łeb.
I widzimy się w
Dwa.
W następnym odcinku.
następnym odcinku.
Tylko tyle? Ja miałem więcej tam życia.
A co tam jeszcze mi dałeś?
Nie dałeś.
Widzimy się w następnym odcinku.
Widzimy się w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się i nara.
Dałem ci okładacza.